Witam widzów i słuchaczy kanału Po kolei z Kuleckim. Właśnie zbliżamy się do kolejnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak co roku kanał Po kolei z Kuleckim ma dla widzów i słuchaczy trzy licytacje. W tym roku to, co mamy do zaoferowania, firmujemy we dwóch z Jackiem Finkiem-Finowickim. Licytacja numer 1. Kolacja w Warszawie. Z Jackiem Finkiem-Finowickim, zwycięzcę albo zwycięzców licytacji, zapraszamy na kolację w Warszawie. Przy czym, jako że w projekcie Po kolei z Kuleckim raczej nie nakładamy sobie sztywnych ram, kolacja może być równie dobrze o godzinie 5 rano, może być o godzinie 22, może być w środku dnia, może być to kebab na dworcu, może być to restauracja, może być to dowolne miejsce gdzieś w Warszawie, które sobie zwycięzca lub zwycięzcy wybiorą. Oczywiście my zapraszamy. Licytacja numer 2. Wspólne zwiedzanie. Dowolne muzeum techniczne albo inne ciekawe, dostępne dla zwiedzających miejsce w Warszawie. Wybieramy się na wspólne zwiedzanie. Razem chodzimy, razem oglądamy, razem zwiedzamy, razem zachwycamy się tym, co dana placówka wybrana przez zwycięzcę lub zwycięzców ma do zaoferowania. Licytacja numer 3. Wspólny odcinek nakręcony gdzieś w województwie mazowieckim. Zwycięzca lub zwycięzcy określają temat odcinka i jedziemy zrealizować ten odcinek razem. Oczywiście taka działalność wiąże się z tym, że zwycięzca lub zwycięzcy wyrażają zgodę na to, że w takim odcinku wspólnie zrealizowanym wystąpią. Zapraszamy do licytowania, zapraszamy do wspólnej zabawy jak co roku. Licytacje związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy wzbudzają dość dużo emocji, uzasadnionych bądź nie. Nie ma przymusu, kto ma ochotę zabawić się w tę akcję, którą osobiście uważam za pożyteczną, jest zaproszony. Kto nie, niech się nie bawi.
Mam tylko taką delikatną prośbę. Jeżeli ktoś nie ma ochoty, niech nie przeszkadza, niech nie hejtuje. Jeżeli ktoś nie ma ochoty wspierać akcji, tak jak mówię, nie ma problemu, nie ma przymusu. Natomiast nie hejtujmy. Nie znam drugiego innego miejsca na świecie, gdzie hejtuje się akcję charytatywną. Jest to dla mnie coś tak kretyńskiego i niedorzecznego, że nie jestem w stanie tego pojąć. Można się zgadzać, można się nie zgadzać, można wspierać, można nie wspierać, ale hejtowanie akcji dobroczynnej darujcie, ale uważam, że jest po prostu kretyńskie. Wszystkim tym, którzy chcą wesprzeć jakąkolwiek akcję humanitarną, dobroczynną, zrobić coś dobrego, życzę konsekwencji, dobrych pomysłów. Popieram każdą inicjatywę, która ma na celu dobre działanie, czy tę, czy inną. Niech każdy z nas znajdzie sobie jakiś taki obszar, w którym może w miarę swoich sił, środków, możliwości robić dobre rzeczy dla całego naszego społeczeństwa. Dziękuję za uwagę. Życzę dobrej zabawy.